W Lidlu tydzień soli mar, a w mojej kuchni mojo rojo i mojo verde z gniecionymi ziemniakami. Popatrzcie. O właśnie, młode ziemniaczki. Któż nie lubi młodych ziemniaczków? Uparowane i to jest właściwe słowo. Jakbyś zajrzał jeszcze raz, to bym wytłumaczył wszystkim wam, o co tak naprawdę chodzi. Minimalna ilość wody, która tutaj się mocno pieni, ale już jak zgaszę wodę, to się okaże minimalna ilość wody. Dlaczego? Bo takie ziemniaki po uparowaniu, nie po ugotowaniu, nie po wymoczeniu w wodzie, pachną inaczej. Ziemniaki na Wyspach Kanaryjskich przygotowuje się w nieco inny sposób niż ja to za moment zrobię, bowiem gotuje się je klasycznie w dużej ilości wody z dużą ilością soli. Alternatywą jednak dla tamtych ziemniaków są jeszcze inne, które ja bardzo lubię robić. Powinna się pojawić oliwa, ale używam celowo oleju. Z jednego prostego powodu, nie chcę, żeby się oliwa paliła. Za moment te ziemniaki trafią do piekarnika do wysokiej temperatury. Ze szkodą. Temperatura owa działałaby na te ziemniaki, więc zwykły olej sprawdzi się tutaj dużo lepiej. No i teraz rzecz banalnie prosta. Ach, powinienem jeszcze zrobić coś takiego. Chciałbym je zamarynować. Najprościej jak się da. Teraz, kiedy są już pokryte olejem, wystarczy je rozgnieść. Rozgniatam je tak, by osiągnęły grubość mniej więcej 1 do 1,5 cm. Zamierzam teraz te ziemniaki upiec, ale by było ciekawiej, a przede wszystkim by było smaczniej, odrobina masełka na każdy taki rozgniesiony ziemniaczek. Masło, które zacznie się rozpuszczać, które zacznie się ładnie pienić, lepiej będzie smakował, no a po drugie spowoduje, że szybciej złapie ładniejszy kolor. Temperatura piekarnika 205-210 stopni, 15 minut, 20 na ładny kolorek. Teraz łamiemy drugą recepturę, a w zasadzie dwie kolejne. Mojo rojo, mojo verde. Te dwa sosy występują na Wyspach Kanaryjskich niemalże zawsze. Sprzedawane są nieodłącznie, nierozłącznie. Powinniście wiedzieć, jak je zrobić. Najpierw rojo, czyli sos czerwony. Papryczka piquillo, moim zdaniem lekko kwaskowa, idealny produkt, bo szybciej. Przyprawy, cudowna klasyka, papryka. Ta już lekko zamarynowana, ta już lekko zakwaszona, ta, co chyba najprzyjemniejsze, już obrana ze skórki. Czosnek, szczypta pieprzu, odrobina soli. I kumin wreszcie. Jedna z tych rzeczy, bez której ja sobie nie wyobrażam takiej salsy i tutaj łamać przepisów za mocno nie wolno. Ocet, ostra papryczka. Od razu z nasionkami. Do środka. Bułeczka. Bardzo często używamy samego środka bułki, bo jest miękki, lepiej się rozprowadza. Moim zdaniem nie jest to konieczne, szczególnie wtedy, kiedy mamy taką, o właśnie, to nawet widać, że ta kajzerka jest naprawdę Nie za mocno spieczona. I to, co lubię robić, pokroić ją cieniej. Łatwiej wtedy się zmiksuje. Oliwa albo olej. Oczywiście, że dodam oliwy. Zrównoważę ją troszkę banalnym olejem, rzepakowym bądź słonecznikowym, dlatego by nie niwelować też przesadnie aromatu papryki, czosnku i kuminu. Miksujemy. Drugi tip, który wam się powinien przydać, to woda w minimalnej ilości. Ona pomoże złapać właściwą konsystencję. I tu obserwujecie. I tu szukacie gładkiego, aksamitnego sosu. I który powinien wyglądać tak. Mojo rojo zrobione. Jakby była chwila, to byśmy puścili taką zapowiedź. Bo Kinga zrobiła fajny przepis, patatas bravas.
Chrupiące ziemniaczki, do tego chrupiące, pikantne chorizo. No i czym by było patatas bravas bez klasycznego sosu?
Dobra. Mojo verde, czyli zielony sos, który zawsze występuje w tandemie z tym czerwonym. Natomiast najważniejszym składnikiem jest jej wysokość kolendra. Dla zrównoważenia trochę natki pietruszki, delikatnie przesiekanej. 3 ząbki czosnku i papryczka zielona. To warunek konieczny. Dodać ją razem z nasionkami. Zdecydowanie limonka. Dodajemy do środka sok z limonki. I ta sama zasada, jeśli chodzi o ten sos zielony, jaka obowiązywała przy robieniu sosu czerwonego. Odrobina oleju, żeby nie konkurował ze smakiem kolendry i przypraw. Ale ważna też jest oliwa, dobrej jakości. Bułeczka w klasyce się nie dodaje, ale ja dodaję. Nieco mniej niż do czerwonego. Rzecz, która się nie może zmieniać, kumin. Tam były dwie łyżeczki, tutaj wystarczy jedna. Miksujemy. Trzeba to naprawdę dobrze zmiksować. Kiedy to jest dobrze zmiksowane, dopiero wtedy możemy ewentualnie balansować i szukać tej właściwej konsystencji sosu, podobnej do tego czerwonego. Nie dałem jednego składnika, czyli a w zasadzie dwóch, drobiny soli i pieprzu. Mamy wszystko. Mojo verde. No i pyszne, chrupiące, przypieczone ziemniaczki. Idealne do sosu. Nawet gorące są pyszne. Raz czerwona i raz zielone. Sprawdźcie, ocencie sami. A najlepiej dajcie znać w komentarzach, który wam lepiej pasuje albo co chcielibyście zmienić. No dobra, to teraz od razu się przyznajemy, że to nie jest tak, że wszystko jest zaplanowane, tylko euforia, która mnie często ogarnia przy gotowaniu, powoduje, że Zapominam o Bożym świecie albo o soli. Nie dodałem soli do ziemniaczków. Troszkę soli <laughs> trzeba dodać, na pewno. Po upieczeniu najlepiej. Chociaż możecie też przed, no nie ma takiego specjalnego znaczenia. Sól się nie pali w piekarniku, więc nie ma niebezpieczeństwa. No i cała playlista dla tych, którzy chcieliby poeksperymentować w równie prostych i smacznych daniach z przepisami hiszpańskimi, portugalskimi. Link po mojej lewej stronie. A my, jak się wszystko dobrze ułoży, widzimy się niebawem.